Wszyscy wiedzą, że najważniejszymi słowami są „aż śmierć was nie rozłączy”, a nie „niech was nie rozłącza”, które są integralną częścią ceremonii ślubnych. Symbolizują one wieczną miłość między partnerami i reprezentują niezłomną obietnicę pozostania razem aż do końca dni, niezależnie od wyzwań i zwrotów akcji, jakie może przynieść życie. Dla wielu par to zobowiązanie jest pieczętowane radością i nadzieją podczas ceremonii pełnej szczęścia. Jednak dla młodej pary, która zdecydowała się świętować swój związek w oszałamiającej scenerii szwajcarskich gór, dzień, który miał być najszczęśliwszy w ich życiu, szybko zamienił się w druzgoczącą tragedię. Zaledwie 30 minut po wymianie ślubów i powiedzeniu tak, niespodziewane i okrutne wydarzenie brutalnie przerwało historię, która ledwo się rozpoczęła. Kleber i Eliza dzielili miłość, która wydawała się napisana przez los. Od dzieciństwa, kiedy poznali się na szkolnych korytarzach, stworzyli specjalną więź, która przetrwała próbę czasu i dojrzała wraz z nimi. Obydwoje urodzili się w bogatych i wpływowych rodzinach, krążąc w tych samych kręgach towarzyskich i uczęszczając do najlepszych szkół. Ta stała bliskość sprawiła, że w okresie dojrzewania stali się jeszcze bliżsi. W wieku 16 lat postanowili sformalizować swój związek. Krok, który wielu uznałoby za przedwczesny na ten wiek, ale w ich przypadku okazał się jedynie początkiem solidnej i niezachwianej historii miłosnej. Związki, które zaczynają się tak wcześnie, rzadko przetrwają transformację dorosłego życia, ale miłość między Kleberem a Elisą rozkwitła jak dobrze pielęgnowany ogród. Z biegiem lat oboje zbudowali własne ścieżki, każdy osiągając sukces w swoich karierach, zgodnie z oczekiwaniami swoich zamożnych rodzin. Z czasem uczucie między nimi tylko się umacniało, a decyzja o małżeństwie była nieuniknionym zakończeniem miłości, która już przetrwała tak wiele wyzwań. Jednak nawet najdokładniejsze planowanie, szczęście i obietnice wspólnego życia nie mogły przewidzieć tego, co miało nadejść. Ich związek nie był motywowany interesami finansowymi ani koniecznością. Był oparty na prawdziwej miłości i wzajemnym szacunku. Elisa i Kleber byli dla siebie idealni i reprezentowali idealną parę. Ich rodzice byli niezwykle szczęśliwi z tego związku. Ponadto było dodatkowe korzyści, połączenie dwóch bogatych rodzin, co czyniło ich jeszcze silniejszymi i bardziej wpływowymi. Na szczęście żadna z rodzin nie stawiała interesów biznesowych ponad szczęście młodej pary. Pewnego dnia Elisa postanowiła zaskoczyć Klebera i zarezerwowała wyjazd do Dubaju. Para zatrzymała się w luksusowym hotelu z widokiem na nowoczesne i tętniące życiem miasto. Kleber zdał sobie sprawę, że to będzie idealna okazja, aby jej się oświadczyć. Przez tygodnie planował każdy szczegół, wyobrażając sobie idealny moment i miejsce. Chciał, aby to było coś wyjątkowego i niezapomnianego dla nich obojga. Kupił olśniewający pierścionek z diamentem, który kosztował dziesiątki tysięcy dolarów, nie oszczędzał na niczym, ponieważ Elisa zasługiwała na ten gest i wiele więcej. Kiedy przyjechali do Dubaju, wszystko wydawało się magiczne, dokładnie tak, jak sobie wyobrażali. Ogromne miasto przyjęło ich ciepło, a oni spędzili pierwszy tydzień, ciesząc się słońcem i przeżywając unikalne doświadczenia. Ich bogactwo otworzyło wiele drzwi, pozwalając im na przeżycia, o jakich większość turystów może tylko marzyć. Wynajmowali luksusowe samochody, odwiedzali ekskluzywne kluby i jedli kolacje w najbardziej wytwornych restauracjach. Wszystko to sprawiło, że podróż była cudowna, ale Kleber miał jeszcze bardziej romantyczne plany. Przez cały pierwszy tydzień czuł motyle w brzuchu, zastanawiając się, czy Eliza przyjmie jego oświadczyny. A co, jeśli powie nie? Ta myśl nie dawała mu spokoju. Ale pewnej gwiaździstej nocy w końcu zebrał się na odwagę. Z bijącym sercem ukląkł i złożył propozycję. Ledwo skończył mówić, gdy Elisa krzyknęła „tak” i rzuciła mu się w ramiona. Pocałowali się pod sztucznymi ogniami, które rozświetlały niebo, uśmiechając się i przytulając, wyobrażając sobie idealne życie, które mieli razem zbudować. Rok później nadeszła wielka chwila – ślub. Wybrali absolutnie oszałamiające miejsce – zamek w szwajcarskich Alpach. Miejsce oferowało zapierający dech w piersiach widok na kwitnące łąki, szmaragdowo-niebieskie jezioro i w tle imponującą górę z pokrytym śniegiem szczytem. Koszt wynajęcia miejsca na ślub był po prostu imponujący. Prawdziwa fortuna, na którą niewielu byłoby gotowych się zdecydować. Jednak na tak specjalną okazję nie było miejsca na oszczędności czy ograniczenia finansowe. Wszystko wydawało się jak z bajki. Senne miejsce, gdzie każdy detal został starannie zaplanowany, aby stworzyć niezapomniane doświadczenie. Ponad 300 gości, rodzina i bliscy przyjaciele podróżowali do tego odległego i luksusowego miejsca, nie mogąc się doczekać, aby być świadkami związku, który zapowiadał się tak wspaniale jak historia miłosna pary. Intencja była jasna. Ten ślub nie miał być tylko wydarzeniem, ale wspomnieniem, które na zawsze pozostanie w pamięci wszystkich. Tymczasem w osobnym pokoju Elisa przygotowywała się z przyjaciółkami, otoczona nerwowym śmiechem i wzruszonymi spojrzeniami. Jej suknia była arcydziełem haute couture, wykonana z czystej białej jedwabiu, idealnie dopasowana do jej smukłej i eleganckiej sylwetki. Długi tren, rozciągający się na kilka metrów, delikatnie ślizgał się po podłodze, odbijając złote światło zachodu słońca. Jej włosy, osobne dzieło sztuki, były delikatnie zaplecione i ozdobione małymi, błyszczącymi kryształkami, podczas gdy lekka jak piórko, przejrzysta woalka tańczyła delikatnie na wietrze wiejącym z gór. Kiedy w końcu nadeszła ta chwila, jej serce zabiło szybciej. Idąc do ołtarza, poczuła, jak jej nogi drżą na widok czekającego na nią Klebera, wyraźnie wzruszonego, z błyszczącymi od miłości i powstrzymywanych łez oczami. Elisa nie była w stanie powstrzymać swoich emocji. Gdy tylko ich spojrzenia się spotkały, Fala szczęścia i wdzięczności ją przytłoczyła, a łzy popłynęły po jej policzkach, nie mogąc ich powstrzymać. Kleber z kolei był olśniewający i imponujący w swoim szyty na miarę garniturze, wykonanym z najlepszego dostępnego materiału. Jego uśmiech był tak promienny, że wydawał się rozjaśniać otoczenie, a ledwo zauważalny zarost dodawał mu jeszcze większego uroku. Był mężczyzną, o jakim Elisa zawsze marzyła, a widok jego gotowego do usankcjonowania ich miłości sprawił, że jej serce zabiło jeszcze szybciej. Wreszcie nadeszła długo oczekiwana chwila. W obecności setek zachwyconych gości zostali ogłoszeni mężem i żoną. Namiętny pocałunek usankcjonował ich związek, wywołując owacje i westchnienia wśród obecnych. Marzenie stało się rzeczywistością. Po latach wspólnoty, miłości i oczekiwań potężna para w końcu była małżeństwem, gotowa rozpocząć nowy rozdział pełen obietnic i nadziei. Kleber uśmiechnął się na wspomnienie, jak bardzo był zdenerwowany, oświadczając się rok wcześniej w Dubaju. Jednak patrząc na swoją piękną żonę, wiedział, że podjął najlepszą decyzję w swoim życiu. Elisa nie wyobrażała sobie, że ten dzień może stać się jeszcze bardziej cudowny i romantyczny, ale jej ojciec przygotował dla córki i nowego zięcia niespodziankę. Za drzwiami kaplicy usłyszano odległy szum, który stawał się coraz głośniejszy. Kiedy nowożeńcy wyszli z budynku, zostali zaskoczeni widokiem luksusowego helikoptera lądującego na ogrodzie przed nimi. Ojciec Elisy przygotował dla nich specjalny lot, coś jedyne w swoim rodzaju. Niespodzianka była imponująca i sprawiła, że Elisa i Kleber uśmiechnęli się ze szczęścia. Para wsiadła na pokład helikoptera i zrobiła zdjęcie przy wejściu. Te zdjęcia miały stać się naprawdę niezapomniane. Gdy tylko znaleźli się na pokładzie, pilot nakazał gościom oddalić się na bezpieczną odległość przed startem. Plan zakładał lot panoramiczny wokół góry, przelot nad kwitnącymi łąkami i jeziorem o szmaragdowo-niebieskiej wodzie. Z pewnością miał to być ekscytujący i spektakularny lot. Silniki zaczęły pracować, a śmigła kręciły się coraz szybciej, delikatnie unosząc helikopter w powietrze. Nowożeńcy uśmiechali się i machali do gości, wznosząc się coraz wyżej w świeżym górskim powietrzu. Jednak szybko wszystko poszło nie tak. Niespodziewanie silny wiatr szarpnął helikopterem, powodując utratę kontroli. Pilot zrobił wszystko, co mógł, aby ustabilizować maszynę, ale zaczęła się przechylać na bok. Nagle silniki zgasły. Zaledwie kilka setek metrów nad ziemią zaczęli spadać. Nie było czasu na użycie spadochronów ani innych środków bezpieczeństwa. Helikopter, niekontrolowany, runął i z ogromną siłą uderzył w zbocze góry, natychmiast zamieniając się w kulę ognia. Goście ślubu byli świadkami strasznego wypadku w absolutnym szoku. Krzyki rozpaczy rozległy się na miejscu, ale nie można było nic zrobić. Kleber, Eliza i pilot zginęli na miejscu. To, co miało być idealnym dniem i początkiem idealnego życia, zamieniło się w niewyobrażalną tragedię. Podczas gdy czarny dym unosił się w czystym górskim powietrzu, biała jedwabista woalka panny młodej powoli opadła, lądując wśród pięknych kwiatów na zboczu szwajcarskiej góry, stając się jej ostatnim miejscem spoczynku. Jeśli dotrwałeś do tego miejsca, zostaw serduszko w komentarzach. Do zobaczenia w następnym filmie z więcej historiami nadziei.